ASDecorative. Układy warstw mikrocementu. Istnieje wiele możliwych konfiguracji ilości oraz układu warstw mikrocementu, a każda z nich będzie charakteryzowała się odmiennymi walorami i cechami wizualnymi oraz użytkowymi. Każdemu rodzajowi powierzchni użytkowej stawia się inne wymagania i podlegają one działaniom różnych czynników zewnętrznych, np. innym czynnikom poddawana będzie ściana w pomieszczeniu suchym, a innym w łazience w kabinie prysznica. Podobnie innym obciążeniom poddawane będą podłogi w sypialni, a innym w przedpokoju lub łazience. W zależności od rodzaju powierzchni użytkowej należy odpowiednio dopasować układ oraz ilość warstw poszczególnych komponentów z uwzględnieniem własnych preferencji estetycznych, jak i użytkowych. Dlatego zaleca się wykonać aplikację próbną w celu zatwierdzenia jej walorów estetycznych i użytkowych. I w razie potrzeby należy wprowadzić ewentualne niezbędne korekty w ilości lub rodzaju warstw, a także w technikach i warunkach aplikacji. Przykładowe układy warstw podłóg. Gruntowanie podłoża. Każde podłoże musi być nośne, suche, wolne od pyłów i tłuszczów, wolne od substancji utrudniających przyczepność. Niezależnie od rodzaju podłoża, do gruntowania stosujemy grunt Primer C. Grunt Primer C jest koncentratem i należy go rozcieńczyć czystą wodą w stosunku 1 do 1. Grunt aplikujemy na czyste i przygotowane podłoże przy pomocy pędzla lub wałka i pozostawiamy do wyschnięcia. Warstwy podkładowe. Dwie warstwy podkładowe z mikrocementu ASDecorative Base. Warstwy podkładowe mają na celu zbudowanie grubości całej aplikacji, wypełnienie drobnych ubytków, ujednolicenie podłoża, możliwość zatopienia siatki, jeśli zachodzi taka potrzeba. Łączna grubość dwóch warstw podkładowych wynosi około 1 do 1,5 mm. Najczęściej stosowane proporcje przygotowania mikrocementu ASDecorative Base to 250 ml czystej wody lub z dodatkiem pigmentu na 1 kg mikrocementu. Barwienie warstw podkładowych minimalizuje ryzyko ewentualnych białych prześwitów i kontrastów w razie przetarcia lub uszkodzenia warstw nawierzchniowych z mikrocementu. Dwie warstwy mikrocementu ASDecorative Base po wyszlifowaniu oraz zabezpieczeniu impregnatem i lakierem poliuretanowym mogą zostać docelową podłogą o stosunkowo niskim koszcie. Taka podłoga ma wyraźną strukturę i charakteryzuje się wyższą odpornością na zarysowania i uszkodzenia mechaniczne. Warstwy nawierzchniowe mikrocementu.
Istnieje wiele możliwych wariantów układu warstw nawierzchniowych podłóg z mikrocementu ASDecorative. Przedstawiamy najczęściej wybierane konfiguracje warstw nawierzchniowych. Jednym z częściej wybieranych wariantów jest wykonanie dwóch warstw nawierzchniowych z mikrocementu ASDecorative Medium. Stosując mikrocement ASDecorative Medium, możemy wykonać podłogę o delikatnej strukturze bądź niemal całkowicie gładkie. Ostateczny efekt zależy od techniki aplikacji i szlifowania. Kolejnym najczęściej wybieranym wariantem warstw nawierzchniowych posadzek jest mikrocement ASDecorative Medium Fast. ASDecorative Medium Fast jest to produkt w gotowej do zabarwienia masie. Ten mikrocement charakteryzuje się praktycznie zerową nasiąkliwością, dzięki czemu z powodzeniem można aplikować go w miejscach narażonych na bezpośrednie działanie wody, także w kabinie prysznicowej. Coraz częściej jest on wybierany również do wykończenia powierzchni podłóg w całych pomieszczeniach mieszkalnych, zarówno w strefach mokrych, jak i suchych. Mikrocement Medium Fast tworzy lekko strukturalną powierzchnię o stonowanej kolorystyce, bez intensywnych kontrastów i przypaleń. Dla uzyskania idealnie gładkiej powierzchni można dodatkowo po dokładnym wyszlifowaniu drugiej warstwy Medium Fast nałożyć jedną ultracienką warstwę mikrocementu wygładzającego ASDecorative FINO Fast. Powierzchnie z dodatkową warstwą wygładzającą FINO Fast będą bardziej gładkie, z większą ilością kontrastów kolorystycznych i przetarć. Będą one jednak delikatniejsze i mniej odporne na uszkodzenia mechaniczne. Zbyt gruba warstwa FINO Fast na podłodze powoduje spadek jej twardości i wytrzymałości. Dlatego to rozwiązanie zaleca się głównie do podłóg delikatnie eksploatowanych lub do innych powierzchni, jak na przykład ściany, na które można nałożyć FINO Fast nawet w trzech warstwach. Ostatnim popularnym rozwiązaniem stosowanym do wykonania warstw nawierzchniowych posadzek jest aplikacja dwóch warstw mikrocementu ASDecorative Rustic. Mikrocement Rustic pozwala na uzyskanie powierzchni gładkiej lub strukturalnej w zależności od techniki aplikacji. Charakterystyczną cechą tej odmiany mikrocementu jest stosunkowo wyrazista optyka, a dominującą cechą są niewielkie dziurki i wżery na wykonywanej powierzchni. W związku z tą cechą powierzchnie z mikrocementu Rustic są trudniejsze do pełnego uszczelnienia warstwami zamykającymi. Dlatego nie zaleca się stosować tej odmiany w strefach narażonych na oddziaływanie wody i wilgoci.
Bezbarwne warstwy zamykające. Po wyszlifowaniu i dokładnym odpyleniu ostatniej warstwy mikrocementu, całą powierzchnię podłogi należy odpowiednio zabezpieczyć. Pierwszym etapem jest nałożenie produktu ASDecorative Impregnat, który pełni rolę wstępnego zabezpieczenia oraz jest podkładem przed ostateczną warstwą poliuretanu. Impregnat nanosimy na suchą powierzchnię mikrocementu przy pomocy gąbki lub płaskiego mopa, rozcierając tak, aby nie pozostawiać zastoin z powodu nadmiernej ilości impregnatu. Powierzchnie podłóg wykonane z mikrocementu proszkowego można zaimpregnować ponownie po wyschnięciu pierwszej warstwy. Natomiast powierzchnie wykonane z mikrocementu typu FAST z powodu jego niskiej nasiąkliwości jedynie jeden raz. Ostatnim etapem jest aplikacja dwuskładnikowego poliuretanu ASDecorative Sealer Aqua. Podłoże musi być całkowicie suche, a jego wilgotność nie powinna przekraczać 4%. Natomiast wilgotność powietrza podczas aplikacji i schnięcia lakieru powinna być niższa niż 75%. Lakier poliuretanowy Sealer Aqua mieszamy według następujących proporcji. Do trzech części wagowych składnika A dodajemy jedną część składnika B. Następnie dolewamy od 15 do 20% czystej wody i całość dokładnie mieszamy. Najczęściej stosowaną metodą aplikacji poliuretanu jest nakładanie wałkiem o długości runa od 8 do 12 mm. Czas otwarty przygotowanej mieszanki wynosi od 30 do 40 minut. Kolejną warstwę lakieru należy nałożyć po upływie minimum 8, a przed upływem 20 godzin. Podczas całego procesu schnięcia należy zapewnić właściwą wentylację. Pełne utwardzenie poliuretanu następuje po około 7-10 dniach. Układy warstw innych powierzchni z mikrocementu ASDecorative. Układy warstw schodów wewnętrznych z mikrocementu ASDecorative. Generalnie do wykończenia schodów stosuje się te same układy warstw systemu ASDecorative, jak w przypadku podłóg. Jedyne różnice mogą pojawić się w warstwach podkładowych. W niektórych przypadkach może zaistnieć potrzeba zastosowania dwóch dodatkowych warstw podkładowych z produktu ASDecorative Elastic. Zatem najczęściej stosowane układy warstw schodów wewnętrznych przedstawiają się w następujący sposób. Gruntowanie. Primer C. Warstwy podkładowe. W razie potrzeby jedna lub dwie warstwy Elastic, dwie warstwy mikrocementu BASE, ewentualnie z pigmentem, które mogą zostać jako warstwy końcowe do zabezpieczenia impregnatem i poliuretanem w ekonomicznej wersji schodów. Warstwy nawierzchniowe. Dwie warstwy mikrocementu medium lub medium fast, w razie potrzeby z jedną dodatkową warstwą wygładzającą z mikrocementu fino bądź fino fast lub dwie warstwy mikrocementu rustic.
Warstwy zamykające. Impregnat. Jedna warstwa na powierzchnię z mikrocementów typu FAST lub dwie warstwy na schody z mikrocementów proszkowych. Następnie poliuretan SEALER AQUA. Dwie warstwy lakieru z odstępem pomiędzy nimi od 8 do 20 godzin. Układy warstw mikrocementu. Strefy mokre w łazienkach. Do wykańczania mokrych stref w łazienkach zaleca się stosować mikrocementy wodoodporne o niskiej nasiąkliwości Medium Fast i Fino Fast. W strefach nienarażonych na bezpośrednie działanie wody, tam gdzie nie jest wymagana pełna szczelność powierzchni, można stosować pozostałe odmiany. Gruntowanie. Primer C. Podłoże z wykonaną hydroizolacją gruntujemy gruntem Primer C. Warstwy podkładowe. W celu wyrównania zgrubienia po taśmach hydroizolacji najczęściej stosuje się dwie warstwy ASDecorative Elastic z reziną lub dwie warstwy mikrocementu BASE. Warstwy nawierzchniowe. Dwie warstwy mikrocementu Medium Fast, a w razie potrzeby uzyskania większego stopnia gładkości z jedną dodatkową warstwą wygładzającą Fino Fast w przypadku podłogi oraz od jednej do trzech warstw na ścianach. Warstwy zamykające. Impregnat. Jedna warstwa na powierzchnię z mikrocementów typu Fast, a dwie lub trzy warstwy na powierzchnię z mikrocementów proszkowych. Następnie poliuretan SEALER AQUA. Dwie warstwy lakieru z odstępem pomiędzy nimi od 8 do 20 godzin. Układy warstw mikrocementu. Ściany w pomieszczeniach suchych. Ściany w pomieszczeniach suchych są najtańszymi aplikacjami powierzchni z mikrocementu. Koszt kompletu materiału na wykonanie 1 metra kwadratowego takiej ściany zaczyna się już zaledwie od około 30 zł. Ściany w pokoju lub przedpokoju są również najłatwiejsze w wykonaniu, dlatego tego typu aplikacje polecane są szczególnie jako pierwsze do wykonania przez rozpoczynających swoją przygodę z mikrocementem. Gruntowanie. Primer C. Suche i nośne podłoże gruntujemy produktem Primer C. Warstwy mikrocementu. Istnieje wiele możliwych wariantów układu warstw mikrocementu na ścianach w suchych pomieszczeniach. Ze względu na specyfikę eksploatacji powierzchni ścian suchych, w tym przypadku nie ma konieczności stosowania warstw podkładowych. W dalszej części przedstawimy najbardziej popularne rozwiązania na tego typu powierzchnie użytkowe. Najczęściej wybierane układy to na przykład dwie warstwy mikrocementu medium. W zależności od sposobu aplikacji mikrocement medium pozwala na uzyskanie powierzchni niemal całkiem gładkiej, z delikatną strukturą, z wyraźną strukturą lub z różnorodną, mieszaną strukturą.
Kolejnym często wybieranym rozwiązaniem jest aplikacja dwóch warstw mikrocementu RUSTIC, tworzącego powierzchnię o wyrazistym charakterze. Następnym popularnym wariantem jest aplikacja dwóch lub trzech warstw mikrocementu FINO. Powierzchnie ścian wykończone tym mikrocementem o najdrobniejszym kruszywie charakteryzują się najwyższym stopniem gładkości oraz miękkim efektem wizualnym tzw. cieniowanej chmurki. Mikrocement FINO może być również aplikowany w jednej lub dwóch warstwach, na jedną lub dwie warstwy z mikrocementów BASE, MEDIUM lub RUSTIC. Rzadziej stosowanymi rozwiązaniami jest wykończenie powierzchni ścian dwiema warstwami BASE lub wodoodpornymi mikrocementami MEDIUM FAST oraz FINO FAST. Warstwy zabezpieczające. Podstawowym sposobem zabezpieczenia ścian suchych jest aplikacja jednej lub dwóch warstw impregnatu. W przypadku chęci uzyskania powierzchni o wyższej odporności na zmywanie, ściany można dodatkowo pokryć jedną lub dwiema warstwami poliuretanu SEALER AQUA. Okładziny meblowe. Mikrocement ASDecorative często wykorzystywany jest również jako okładzina elementów zabudowy meblowej. Co do zasady przy wykonywaniu okładzin meblowych najczęściej stosuje się takie same układy warstw jak w przypadku ścian. Podstawową różnicą jest konieczność zabezpieczenia powierzchni dwuskładnikowym poliuretanem SEALER AQUA. Przy wykonywaniu okładzin meblowych narażonych na działanie wody należy zastosować mikrocementy o niskiej nasiąkliwości, to jest MEDIUM FAST z ewentualną dodatkową warstwą wygładzającą FINO FAST. Zatem na okładziny meblowe zazwyczaj stosuje się następujący układ warstw. Do gruntowania stosujemy rozcieńczony grunt Primer C. Następnie aplikujemy dwie lub trzy warstwy wybranego mikrocementu, na przykład dwa razy MEDIUM lub MEDIUM FAST z ewentualną dodatkową warstwą wygładzającą z FINO lub FINO FAST, bądź dwa razy RUSTIC lub BASE, ewentualnie w niektórych przypadkach trzy razy FINO lub FINO FAST. Na koniec całą powierzchnię zabezpieczamy jedną lub dwoma warstwami impregnatu, a następnie dwoma warstwami poliuretanu SEALER AQUA.
Przedstawione w tym filmie techniki nie są jedynymi możliwymi, a jedynie przykładowymi sposobami wykonania. Niniejszy film jest skierowany do osób początkujących jako materiał poglądowy ułatwiający wykonanie pierwszych aplikacji. Przed zastosowaniem produktów ASDecorative należy zapoznać się z kartami technicznymi dostępnymi na naszej stronie internetowej. Istnieje wiele możliwych konfiguracji ilości oraz układu warstw mikrocementu, a każda z nich będzie charakteryzowała się odmiennymi walorami i cechami wizualnymi oraz użytkowymi. Każdemu rodzajowi powierzchni użytkowej stawia się inne wymagania i podlegają one działaniom różnych czynników zewnętrznych. Na przykład innym czynnikom poddawana będzie ściana w pomieszczeniu suchym, a innym w łazience w kabinie prysznica. Podobnie innym obciążeniom poddawane będą podłogi w sypialni, a innym w przedpokoju lub łazience. W zależności od rodzaju powierzchni użytkowej należy odpowiednio dopasować układ oraz ilość warstw poszczególnych komponentów z uwzględnieniem własnych preferencji estetycznych, jak i użytkowych. Dlatego zaleca się wykonać aplikację próbną w celu zatwierdzenia jej walorów estetycznych i użytkowych. I w razie potrzeby należy wprowadzić ewentualne niezbędne korekty w ilości lub rodzaju warstw, a także w technikach i warunkach aplikacji. Wszystkie zawarte w filmie informacje i zalecenia dotyczące stosowania omawianych materiałów podane są w dobrej wierze, przy uwzględnieniu aktualnego stanu wiedzy i doświadczenia. Z uwagi na występujące w praktyce zróżnicowane warunki aplikacji oraz sposoby eksploatacji powyższe informacje mają jedynie charakter pomocniczy i nie zwalniają wykonawcy z przeprowadzenia prób w konkretnych warunkach aplikacji oraz wykonania oceny co do spełnienia wymogów konkretnej inwestycji. Mikrocement ASDecorative to Twój najlepszy wybór. Przed dokonaniem ostatecznego wyboru warto jest zobaczyć, jakie możliwości daje konkretny produkt i jak sprawdza się w praktyce. W naszej firmie można na żywo obejrzeć nie tylko próbki ekspozycyjne, ale przede wszystkim ponad 600 metrów kwadratowych zróżnicowanych powierzchni użytkowych takich jak ściany, podłogi, meble, łazienki, schody, elewacje, wykonanych z różnego rodzaju mikrocementu ASDecorative. Przed wizytą prosimy o ustalenie terminu spotkania z naszym doradcą.